Dom przy Niezapominajek 10 to projekt domu parterowego o niewielkich rozmiarach i bogatym wnętrzu. Na 90 metrach zaprojektowano przestronny salon z otwartą kuchnią, 3 wygodne pokoje oraz 2 łazienki. Do dyspozycji mieszkańców oddano też duży garaż z miejscem na 2 samochody. Dom jest tani i szybki w budowie, a jego użytkowanie wyjątkowo oszczędne. Pakiet bezpłatnych dodatków zawiera wentylację mechaniczną z rekuperacją, projekty instalacji solarnej, fotowoltaicznej oraz ogrzewania pompą ciepła. Dom przy Niezapominajek 10 to nowoczesny i energooszczędny dom, który wybudujemy bez nadwyrężania domowego budżetu. Więcej informacji na galeriadomow.pl.